To jest Witalij Mazurenko w programie pani redaktor Gozdyry, który nazywa prezydenta R P przywódcą jakiegoś więziennego gangu w języku rosyjskim.
Pana Nawrockiego, który wykazuje zachowanie nie prezydenckie, a wykazuje zachowanie pachana, po prostu przywódcy kryminalnego.
Przepraszam jeszcze raz, bo może ja niedobrze zrozumiałam.
Wtedy pojawiła się
Jeśli mogę pana prosić o powtórzenie, że to nie jest zachowanie prezydenckie, tylko jakie?
tylko zachowanie pachan. To jest z slangu więziennego rosyjskiego takie określenie, które wskazuje na człowieka, który rządzi jako taki no, po prostu autorytet i na czyim autorytecie wszystko to ma opierać się. Bo najpierw przyjdą za Ukraińcami, a później przyjdą.
Wie pan co, ale przepraszam pana bardzo, ale przepraszam pana bardzo. Wie pan co, ale to jest obraźliwe dla polskiego prezydenta, to jest głowa państwa i wydaje mi się, że powinien pan y, się zastanowić, czy takie określenie jest na miejscu. Jeżeli porównuje pan polskiego prezydenta do y, osoby ze świata więziennego, z całym szacunkiem.
Ja z całym szacunkiem dla e, stanowiska prezydenckiego oceniam konkretnie działania tego człowieka względem ludzi najbardziej bezbronnych.
Pana słowa o prezydencie Polski były po prostu skandaliczne. I rozumiem, że nie ma pan żadnej refleksji w związku z tym.
Jeszcze raz, ja jestem ukraińskim.
Nie, nie, ja, ja mówię do pana Mazurenki, nie wiem, czy pan Mazurenko mnie słyszy. Powiedziałam, że, że, że słowa pana Mazurenki o polskim prezydencie, że, że, by, że były to słowa skandaliczne i pytam, czy ma pan jakąkolwiek refleksję w związku z tym, bo pan mówi o tym, że powinniśmy się porozumiewać, że żyjemy tutaj razem.
Okej, ja słyszę, bo to była cisza, myślałem, że... A ja przypomnę pani wielką swoją prośbę nie pouczać mnie.
Przykład tego człowieka pokazuje, że obywatelstwo, bo on podobno ma polskie obywatelstwo, nie powinno być nadawane od tak każdemu po trzech czy pięciu latach. Pomysł dziesięciu lat prezydenta Nawrockiego to bardzo dobry pomysł. dziesięć lat, ale również znajomość polskiej historii, polskiej kultury, polskiego języka. To powinny być wymagania, żeby komuś przyznać obywatelstwo. Ten Witalij zasłynął w dwa tysiące szesnastym roku tym, że komentował film Wołyń. Wówczas bał się, że prawda o Wołyniu zawarta w tym filmie może negatywnie wpłynąć na stosunki polsko-ukraińskie. A my w dupie mamy, że coś takiego może wpłynąć negatywnie na stosunki polsko-ukraińskie, bo to jest prawda, której nie zakrzyczą Ukraińcy. To, że mordowali w sposób najbardziej bestialski Polaków. I kieruję zawiadomienie oczywiście do prokuratury jako Fundacja Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu z artykułu sto trzydziestego piątego w sprawie znieważenia prezydenta. Kto publicznie znieważa prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Jednocześnie jutro na poczcie wysyłam list jako poseł na Sejm, jednocześnie też prezes fundacji, do rektora Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, żeby pozbyć się tego człowieka z polskiego uniwersytetu. Tak zacnego uniwersytetu, taka osoba nie powinna